A teraz najbardziej niesamowite wiadomości, na które wielu, wielu czekało, zwłaszcza ci, którzy wybierają się do Hiszpanii. Temperatury pójdą trzykrotnie w górę. Powtarzam, trzykrotnie. Jeżeli dzisiaj nad ranem mieliśmy 4-5 stopni, to dokładnie w przyszły tydzień będzie już 17, a za dnia, teraz mamy 16, ale było 9, temperatury pójdą na 26 w cieniu. Czyli idzie praktycznie nagły skok, jakiego nie było bardzo w tym roku. Hiszpanie wymarzli. To były najniższe temperatury, jakie pamiętają najstarsi ludzie, czyli blisko zera, co dla Hiszpana tu przy Gandii to były siarczyste mrozy. No ale kończy się to. Do tego, jeżeli uwzględnimy, że dochodzą nowe loty z Łodzi do Alicante, z Warszawy Chopina do Walencji, to będzie fenomen absolutny, będzie Ryanair latał. Już doszedł od grudnia Wizz Air, który lata też z Chopina. Także będzie bardzo, bardzo teraz wygodne połączenie z wszystkich lotnisk prawie z Polski i Alicante i Walencja. To tyle na razie z wiadomości i zapraszam do kolejnych.